Cześć! Dzisiaj spotkaliśmy się, żeby porozmawiać o takim bardzo w sumie wymagającym temacie, bo naprawdę jak z Sylwią rozmawiałyśmy, przygotowywałyśmy się do tego, żeby porozmawiać z Wami i też ze sobą o nastolatkach, jakie to są wyzwania w wieku nastoletnim i jak możemy sobie z nimi radzić, bo to będzie tematem dzisiejszego filmu. To Sylwia przed chwilą mnie zapytała, ale co, tylko trzy? I ja sobie pomyślałam, no dobrze, no chcemy, żeby to był taki krótki, konkretny film, a nie dwugodzinne nagranie na temat nastolatków, no to może zacznijmy od trzech. I jeśli nas oglądacie, dajcie nam znać, w jakim wieku macie dzieci, jakie są Wasze wyzwania wychowawcze w Waszych domach, bo to jest też dla nas zawsze bardzo interesujące, choćby pod kolejne filmy na ten temat. Natomiast rzeczywiście my zajmiemy się trzema takimi, które wydają nam się, Sylwii, mi, takie najbardziej, nie wiem, kluczowe, trudne, wyjątkowe w tym okresie, no bo pewnie są problemy z obowiązkami, ale one tak samo pojawiały się we wcześniejszym okresie jak i teraz, więc nie jest to jakaś nowość, prawda? Okej, to może przedstawmy się. Ja się nazywam Asia Baranowska.
Sylwiaandersonhoney.
Jesteśmy prekursorkami pozytywnej dyscypliny, obie jesteśmy trenerkami. Dodatkowo Sylwia w domu ma nastolatka, chyba już w tym momencie trzech już aktualnie nastolatków, tak?
Trzech.
W różnym wieku. Dobrze, Sylwia, to w takim razie powiedz, jakie u Ciebie, według Ciebie są te najbardziej trudne dla Ciebie wyzwania?
Tak jak powiedziała Asia, nie wiem, czy zacząć w porządku alfabetycznym, czy według trudności. Natomiast jakbym miała wybrać takie jedno z najtrudniejszych wyzwań dla mnie, które pojawiły się, które są nowe w odróżnieniu od tych wcześniejszych etapów rozwojowych, to jest izolacja nastolatków od rodziny. Izolacja może to jest takie bardzo mocne słowo, ale chodzi o to, że nagle okazuje się, że nasze małe, kochane dzieci, czy nawet już szkolniaki, gdzie już przyzwyczajamy się do innego etapu, nagle wybierają spotkanie z przyjaciółmi zamiast wspólne rodzinne wyjście, że wybierają zamknięcie się w pokoju i czatowanie ze swoimi kolegami na Messengerze zamiast planszówkę z nami w rodzinie. I zastanawiamy się, czy my popełniliśmy jakiś błąd, czy zrobiliśmy coś takiego, że ono już nas po prostu nie chce. I z jednej strony mam takie poczucie winy, a z drugiej strony myślę sobie, tak, chwileczkę, chwileczkę, kolego, młoda damo, jak to jest, że nagle ty się izolujesz, proszę bardzo, tak nie może być.
Takie poczucie odrzucenia musi być.
I jakby plączemy się w tym, szukając jakichś takich zupełnie niekonstruktywnych rozwiązań, a trzeba by było jakby spojrzeć gdzieś zupełnie, zupełnie inaczej. Czyli dla mnie to jest takie wyzwanie bardzo, bardzo trudne i jednocześnie wymagające ogromnej ilości pracy, ale możliwe do zrealizowania.
Mhm.
Dla mnie, ja może mam jeszcze nie nastolatka, bo mam dziewięciolatka w domu, ale trochę obawiam się, bo widzę, jak bardzo mojemu Antkowi zależy na ekranach i po prostu jak bardzo to go przyciąga jak magnes. I tak jak mówisz, no, zamykają się w pokoju, żeby czatować ze znajomymi. U mnie jeszcze nie ma tego aspektu grupy, bo rówieśnicy jeszcze nie ma ich w internecie, ale lada moment oni już tam będą i czy jest coś, co ja mogę zrobić teraz wcześniej, żeby uniknąć tej trudności, bo już teraz Antka ciężko odkleić od ekranów, a co dopiero będzie zaraz, kiedy jeszcze tutaj właśnie grupa rówieśnicza, wszystko będzie ważne.
Mhm. Lada moment.
No i właśnie, jaki jest trzeci ten problem? Gdzieś tam ja się obawiam tego, że moje dzieci po prostu przestaną albo pozytywnie do mnie wchodzić w relacje, albo to wszystko będzie strasznie negatywne. Jak to wygląda?
Czy to jest tak, że z jednej strony wydaje się, że wtedy nie ma tych emocji, że one są jakieś takie odcięte, że ich świat jest zamknięty i nie ma tam w ogóle wejścia do emocji.
Mhm.
Z drugiej strony ja zauważam, że właśnie oni bardzo nadinterpretowują pewne emocje, to znaczy, nie wiem, podniesiony ton rozumiem jako krzyk, że zwrócenie uwagi rozumiem jako straszną krytykę i obelgę wręcz w stosunku do nich.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc myślę, że to się wszystko tak łączy z tym, że z jednej strony to jest takie powtórzenie tego etapu 2,5, tak, dokładnie, czyli że emocjonalnie jest tych emocji tyle, zaburzenia hormonalne, jest tego tyle, że sobie z tym nie radzą.
Mhm. 3, 2,5, 3. Ja właśnie sobie o tym pomyślałam. Ciężko im to jest ogarnąć, tak? I stąd wychodzą te wszystkie fochy, złośliwości, tak?
Takie nie, bo nie, nie będziesz mi rządzić, ja już jestem taka dorosła, dorosły i to takie chęć bycia dorosłym z kompetencjami dzieci.
Mhm. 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 Unoszenie się honorem takim, tak?
Mhm.
Okej.
Czasami tak, na złość mamie utnę sobie nos. Coś w tym stylu jest, że chociaż, nie, bo to jest z angielskiego trochę pokracznie przetłumaczone, ale że, tak, a to jest tak, że a to jest, że na złość swojej minie sobie odetnę nos, to nawet tak jest.
<laughs> Nie znałam tego. Aha, bo w polsku jest odmrożę sobie uszy, na złość babci. Tak. O.
Więc chodzi o to, że i wtedy ta relacja, i wtedy gdzie ta relacja? I ja się obawiałam tego, że ta relacja w ogóle zniknie albo będzie tak bardzo osłabiona, że jak ja mam mówić o jakichś obowiązkach, jak mam mówić o szkole, która w tym momencie jest ważna, są wybory szkół, zmiana ze szkoły, ogromne decyzje, które są bardzo istotne, a bez tej relacji jakby nie ma w ogóle rozmowy, więc to taka chyba bardzo ważne i kluczowe wyzwanie.
Mm. No tak, to są wyzwania na całe życie istotne. Tak. Mhm. Mhm. Napiszcie, co jest dla Was takie ważne i dajcie nam znać. No dobrze, a jakie są rozwiązania? Od czego zacząć? Gdybyś miała dać 10 minut, mamy proszę, dajemy radę, to w pozytywnej dyscyplinie generalnie staramy się nie dawać rad, bo chcemy, żebyście to Wy byli ekspertami od swojego życia. Dlatego ja tutaj trzymam tą książkę, bo ja chcę, żebyście czytali książkę, żebyście sami brali tą wiedzę I byli na szkoleniach i sami się tego uczyli. Natomiast z Twojego doświadczenia, no bo to każdy ma swoją własną rodzinę i swoje własne dziecko, ale może tak na przykładzie coś byście sobie wzięli.
Tak. Zanim u mnie pojawiły się nastolatki, pojawiły się już karty pozytywnej dyscypliny, więc ja jestem w tej uprzywilejowanej <laughs> pozycji. Natomiast trzymam tutaj pierwszą, nawiąż relację, zanim naprawisz sytuację.
Pokaż to.
I to jest, słuchajcie, dla mnie pierwsza, kluczowa, podstawowa technika. Tego nawet nie trzeba nazwać techniką, to jest po prostu podejście.
Podejście.
Podejście do relacji z nastolatkiem, co oznacza, ja bym to nawet skróciła, relacja przed racją. To znaczy, że ja nie muszę mieć racji, moje zdanie nie musi być na samym końcu, nie musi być na wierzchu, to nie musi być po mojemu, nawet jeżeli to będzie szybciej, lepiej, skuteczniej, bardziej dokładnie, ale ważniejsze jest to, żeby w tym momencie moja relacja z dzieckiem nie ucierpiała.
Na wierzchu.
To znaczy, że czasami ważniejsze jest to, że ja mogę z moją córką czy z moim synem porozmawiać naprawdę na różne bardzo trudne wtedy pojawiające się tematy, niż to, że on ma idealny porządek w pokoju albo że wypełnił swoje obowiązki, które mamy ustalone wcześniej. I tej relacji nie da się zbudować w żaden inny sposób. Próbowałam, nie powiem, że nie, niż czasem, niż wspólnie spędzonym czasem. I dzisiaj nawet śmiałam się z moim mężem z tego, że ile czasu poświęcamy, żeby ten specjalny czas z tymi dziećmi spędzać, z tymi starszymi i młodszymi też, tylko w inny sposób. I co one nam dają podczas tych spotkań, nie wiem, na spacerze, po obiedzie, w drodze ze szkoły, po zakupy, ale jeden na jeden, bardzo istotne.
Tak. Tak jak randka.
Dowiadujemy się więcej niż wypytując się, a co tam, a jak tam, a jak było, a kiedy było.
Gdzieś tam w przelocie, jak próbujemy to robić między zakupami a nakładaniem obiadu, a jak tam w szkole, a jak tam, czyli tak drugie narzędzie, specjalny czas, 1 na 1, czy macie go wdrożony, czy spędzacie specjalny czas ze swoimi dziećmi, nawet nastoletnimi, które czasem pierwsza rzecz to reagują jakimś fochem, chodź ze mną na spacer.
Tak.
Pff.
Jaja. Ja słyszałam, chyba sobie jaja robisz.
Jaja. To po prostu i to nie jest tak, że lecą, biegną pierwsze tutaj szczęśliwe, ale dobra, idą, nos na kwintę, są skazane na spacer z rodzicem, ale potem się okazuje, że one tego bardzo potrzebują.
Tak. To jest jak ja ściągałam moje dzieci do planszówki wieczorem, wszystkie dzieci, te starsze, czyli tą trójkę.
Tak.
I one na przykład, o Jezus, matko. I to nie chodzi o to, że dzieci powiedzą, o mamo, jakie to cudowne doświadczenie, że dzisiaj zechciałaś poświęcić z nami swój czas, tylko o to, nie na początku, później, teraz się dopytuję, nie graliśmy kilka dni w tą planszówkę, mówię, a gramy dzisiaj, a gramy i to powoduje, że na przykład, dobra, zagram z wami, nie?
Tak nie będzie.
Łaskawy szesnastolatek zagra z rodzicami, a później sami mówią, wiesz co, to było fajne, dzięki temu dowiedzieliśmy, ile my się tam rzeczy dowiadujemy, robimy tam, doceniamy się też podczas tej, to jest takie coś, czego naprawdę nie da się zastąpić żadnymi prezentami, żadnymi wyjazdami, może tak, jeżeli są związane z czasem oczywiście, ale Takimi materialnymi rzeczami.
Tak.
Nic nie da rady zbudować relacji, jak wspólny czas z tym nastolatkiem, gdzie naprawdę podążamy też za tym nastolatkiem, bo to jest ważne, że jakby robimy fakt...
Mhm. Znamy jego świat po prostu, wchodzimy w jego świat, tak jakby jeśli kogoś kochamy, chcemy z nim zbudować relacje, tak, to spędzamy z nim czas i staramy się go poznać. A to dziecko cały czas się zmienia i musimy na nowo poznawać je na tym nowym etapie, co go interesuje, jak to wszystko funkcjonuje.
Oczywiście. Mhm.
Nawet przecież możemy opowiadać swoje własne historie, bo myślę, że rodzice mogą mieć problem z tym, no dobrze, no ale ja go pytam, a on mi nie odpowiada.
O, to bardzo dobrze działa.
To opowiedz mu o swoim życiu, które, nie wiem, co było u Ciebie w pracy, co Ci się miłego przydarzyło, co Ci się smutnego przydarzyło, czego się nauczyłaś, nauczyłeś i opowiedz o swoim dzieciństwie, o jakimś zdarzeniu. Tak, pokaż kawałek swojej historii, bo to też pokaże dziecku, na czym polega tak zabawa, na czym polega ta gra, w bycie razem i rozmawianie.
Tak. Mhm.
O czym właściwie tutaj możemy rozmawiać?
Mhm. Ja czasem mówię, wiecie, co mi się dzisiaj przytrafiło i po prostu nie wiem, co z tym zrobić. I wciągam ich w taką odpowiedzialność, ale też wspólne rozwiązywanie różnych trudnych sytuacji.
Mhm. Mhm.
I moje standardowe teksty, najfajniejsza rzecz, która się wydarzyła dzisiaj w szkole. I wtedy tam jadą różne historie, albo co dzisiaj było najtrudniejszego, albo jaka, albo nie wiem, w co najśmieszniejszego ubrała się dzisiaj jakaś pani w szkole.
Mhm.
To może być naprawdę różne rzeczy, żeby oni zobaczyli, że rodzice też ludzie. Bo to jest jakby, że oni, Boże, rodzice, siara w ogóle.
I tylko o lekcje pytają, nie? I co masz zadane, tak?
I tylko... Mhm. I czy posprzątałeś pokój?
To nas interesuje jako przedszkolaki, to pierwsze pytanie, które zadajemy, co jadłeś, tak?
Co jadłeś?
To są wytrychy, a starsze dzieci przechodzą na etap, czy zrobiłeś pracę domową i co dostałeś z polskiego.
Co dostałeś z polskiego?
No moment, no, czy to jest budowanie relacji, jakby jedyne co, wracamy do domu i nas pyta, ile zarobiłeś, tak?
Słabo.
No wyobrażacie sobie? Ile dzisiaj zarobiłaś, Sylwia?
Jeszcze nic, ale zobaczymy.
<laughs> No ale jak to w ogóle?
No nie, ale wiecie, co jest najlepsze?
<laughs> No.
Że budowanie relacji powoduje, że dzieci same opowiadają później o tych rzeczach. Ja doświadczyłam tego bardzo mocno, że nagle ja się skupiam tylko na relacji, a nie na tym, żeby być dobrym śledczym swojego dziecka.
Mhm. Tak.
I nagle dzieci zaczną, wiesz mamo, że dzisiaj o, to poszło fajnie, a to poszło niefajnie już bez pytań, tylko to jest proces.
Mhm. One się muszą tego nauczyć.
I to też my musimy się tego nauczyć, żeby dać też sobie przestrzeń i czas na to, że to naprawdę to jest proces, to są relacje, to się dzieje i trzeba poczekać na to, aż się zadzieje tak, żebyśmy faktycznie budowali te życiowe kompetencje u dzieci.
No tak. No dobra, ale ja zawsze mam wtedy z tyłu głowy, jak tak mówimy, skupiamy się na relacji, to jest wszystko bardzo ważne. Oczywiście, ja sobie myślę, no dobrze, ale co z tymi obowiązkami? To mam odpuścić ten bałagan w pokoju? To mam tak zupełnie odpuścić to, że nie wiem, lekcje, to gdzie na to jest przestrzeń?
Nie. Jest zawsze przestrzeń. Jeżeli mam zbudowaną relację, to mogę z dzieckiem ustalać pewne zasady.
Mhm.
Mamy umowy, przecież mamy, wy macie na pewno, a jeżeli nie, to czas najwyższy, spotkania rodzinne.
Tak.
To są najlepsze momenty, kiedy ustalamy, słuchajcie, mamy w domu, ja tak zrobiłam kiedyś, 68 obowiązków.
Tak.
A oni, ale jak to?
Jakie? A to...
Ale gdzie? No więc wymieniam to, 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 tam, no dobra, doszłam do 30, może trochę mówię, no, że tam jeszcze się coś znajdzie. Musimy, i ja biorę z tego 28.
O!
Oni, o, dobra, to już lepiej brzmi. To teraz co wy bierzecie?
Lepiej brzmi. Mhm.
I to było tak, no dobra, a teraz poważnie podejdźmy do sprawy.
Mhm.
Jakby mamy obowiązki nie dlatego, że mamy z tego jakieś korzyści, tylko wspólnie angażujemy się w nasz wspólny dom. Po prostu.
Tak, bo jesteśmy rodziną i to też buduje poczucie przynależności i znaczenia. Wszyscy jesteśmy ważni i wszyscy potrafimy, więc też bardzo ważne, żeby może potem nie latać z ścierką za dzieckiem, które właśnie posprzątało, tylko niech ono to zrobi tak, jak potrafi i możemy uczyć go dokładności albo pokazywać, na czym polega dokładność, jakby w oddzielnej sytuacji niż ta sytuacja, kiedy on to rzeczywiście robi.
Otóż to. Ale możemy też dzielić to na etapy na przykład.
Tak, tak. Mówiliśmy też o etapach.
Albo i też zadawać, im więcej zaangażujemy nastolatka w obowiązki, tym więcej on odpowiedzialności przejmie.
Mhm.
Bo jeżeli ja zapytam, ok, to jaki jest dla Ciebie najlepszy czas na to, albo jaki jest najgorszy czas na to, czego Ty potrzebujesz, żeby to zrobić, jak ja mogę Ci pomóc, a jak Ty sam, albo co Ty sam dasz od siebie.
Tak. Mhm.
I to działa najlepiej.
Mhm.
I znowu nie jest tak, że dzieci mówią, jakie to cudowne doświadczenie, że dzisiaj mogę wyrzucać śmieci.
Robią to z fochem.
Robią czasami to tak, Jezu, nie, ale robią. Ja też, przepraszam, z wielką ochotą nie podchodzę do wszystkich swoich obowiązków i nie uwielbiam sprzątać, prać, prasować i gotować.
Mhm. Tylko może jako dorośli lepiej to ukrywamy, po prostu radzimy sobie z tymi emocjami, a mówiliśmy o tym, że nastolatki mają te emocje na wierzchu, więc no, nie ma co komentować, po prostu dziękować im za to, że robią.
Mhm, tak.
Bierzemy to, co jest pozytywne z tego, co robią.
Mhm. Tak.
Co sobie bierzecie z tego naszego filmu, z tej naszej wymiany? Ja myślę, że powiedziałyśmy bardzo wiele, poruszyłyśmy tematów tak naprawdę w takim krótkim czasie. I teraz pytanie, co Wy sobie bierzecie, co Wy wprowadzicie faktycznie, bo pozytywna dyscyplina cała jest o robieniu, nie o oglądaniu filmów, <laughs> tylko o tym, żeby rzeczywiście umówić się z dzieckiem na tą randkę, zrobić to konkretnie, tak?
Tak jest.
Więc napiszcie nam proszę tutaj w komentarzach, co sobie bierzecie, żebyśmy wiedziały, że to jest dla Was pożyteczne, bo to jest, wiecie, taka dla nas informacja zwrotna, dobra, róbcie więcej, skoro to jest dla Was pożyteczne.
Mhm.
Jak nam nic nie piszecie, to tak nie wiemy po prostu. Czy w dobrą stronę idziemy, czy powinnyśmy tutaj jakieś tańce i wtedy nas będziecie komentować.
Możemy?
Możemy, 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 więc...
Ja myślę, że też to, co jest ważne, tego co powiedziała Asia, że wdrażamy koniecznie, wybierzcie sobie jedną małą rzecz i dajcie sobie przyzwolenie na błędy, bo nie wiem jak ty, ale ja nie jestem idealna.
No co, to ja jestem.
I popełniłam wiele błędów, które mnie czegoś uczyły.
<laughs> Nie, nie jestem, dobra.
I jeżeli ja do tego podejdę, ok, to był błąd, idziemy dalej i co my z tego bierzemy, nawet jeżeli to znaczy, że muszę przeprosić swoje dziecko i powiedzieć, słuchaj, to był mój błąd.
Tu korony nie ma, nic mi nie spadnie z głowy.
Oczywiście.
Słuchajcie, pobierzcie sobie pierwszy rozdział Pozytywnej dyscypliny dla nastolatków. Tutaj w linku będzie wszystko do pobrania.
Przeczytajcie pierwszy rozdział, to też może być Was pierwszy krok, co zrobić. Możecie kupić sobie karty narzędzi wychowawczych, bo do tego się wraca. Po prostu nie wiem, nie ma chyba narzędzia, które byłoby bardziej wyświechtane. Dobrze, że mamy
Ja myślę, że to jest super, jak już się przeczyta książkę i nagle bierzesz sobie, okej, to w tym tygodniu skupiam się na relacji, wieszam sobie na lodówkę i przypominam sobie codziennie rano przy śniadaniu, kiedy wyciągam mleko, że ta relacja jest dla mnie w tym tygodniu, nie, w tym miesiącu najważniejsza.
w tym dniu cokolwiek.
Tak.
Okay? Dziękujemy Wam serdecznie, czekamy na komentarze. Asia Baranowska.
Sylwia Anderson-Honey. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.